Pozdrawiam Was z Val de Prazeres w środkowej Portugalii, gdzie wiosna już zaczęła naprawdę tak silnie się rozwijać. Po kilka dni jest po deszczach, zrobiło się ciepło i zakwitło dużo kwiatów. Chciałem pokazać dzisiaj jeden kwiat, który spotkacie w wielu krajach i jest gatunkiem inwazyjnym, ale także gatunkiem jadalnym. Jest to gatunek z rodzaju szczawik, Oxalis. Ten gatunek ma nazwę łacińską Oxalis pes-caprae, czyli dosłownie szczawik kozia stópka. Jest to gatunek duży, popatrzcie, no, liście są powiedzmy wielkości koniczyny, trochę większe od naszych szczawików, natomiast kwiaty są przeogromne. Jest jadalny, kwaśny, podobnie jak inne szczawiki, jak szczaw zawiera kwas szczawiowy. Gatunek ten pochodzi z południowej Afryki, natomiast stał się inwazyjny w wielu częściach świata o takim klimacie bardziej śródziemnomorskim, na przykład bardzo silnie się rozwija w Kalifornii, w Portugalii, w Hiszpanii, ale z tego co wiem także w innych krajach południowej Europy także zaczął się pojawiać. Tutaj jest bardzo obfity, rośnie właściwie czasem jako dominant prawie jak u nas nawłoć. Tego może nie widać, ale popatrzcie, tam gdzie jest niedokoszone, to wszędzie ten szczawik dominuje. Jak się jedzie właśnie przez Portugalię czy Hiszpanię wczesną wiosną, to widać takie żółte kobierce tej rośliny. No, na pocieszenie można powiedzieć, że jest to roślina, która ma jadalne liście, jadalne kwiaty, nawet na surowo. Rozkwitło już więcej gatunków, pięknie tu jest. Tutaj mamy rzodkiew świrzepę w takiej odmianie o jasnych kwiatach. Tu jakieś ślazy wyszły. Także popatrzmy na drugą stronę drogi. Pięknie kwitną nagietki, nagietek polny, Calendula arvensis. A tutaj to białe, to tych roślin <laughs> rumiankopodobnych jest bardzo dużo. To jest akurat roślina z gatunku Chamaemelum fuscatum. Rodzaj Chamaemelum obejmuje tak zwany rumianek rzymski. To jest jego krewniak, ale nie tak aromatyczny. Przypomina zapachem bardziej rumian i kiedyś był nawet zaliczany do rodzaju Anthemis, do rodzaju rumian. I tutaj miejscowi parzą z niego herbatki, czy parzyli dawniej herbatki, natomiast no nie jest może to gatunek jakiś taki szałowy. Nie pachnie ani tak ładnie jak nasz rumianek szlachetny, ani jak ten właśnie rumianek rzymski. O, tutaj piękny łan w drodze tego gatunku.
Niedługo zakwitną żarnowce portugalskie Cytisus multiflorus. Ten gatunek tak na biało kwitnie, jest bardzo pospolity tutaj. Nie wiem, dlaczego te krzewy jeszcze nie kwitną, ale jest to bardziej właśnie marzec. Wtedy to po prostu całe zbocza są pokryte tymi pięknymi, delikatnymi, białymi kwiatami. O, tu już jakaś pszczoła była, może jeszcze przyleci, da.